Jeżeli jako ludzkość i indywidualnie nie będziemy się transformowali, to czekają nas jeszcze większe wyzwania, jeszcze większe problemy, jeszcze większy ból. Zatem mamy wybór, możemy transformować się na własnych warunkach niejako i wtedy mieć częściową kontrolę nad tym, co nas spotyka, czyli niejako przejąć powoli kontrolę nad tą śmiercią lub czekać na jeszcze potężniejsze wyzwania, które zmuszą nas niejako do tego samego procesu. Tylko jakby procesu, który już nie jest pod naszą kontrolą. I to jest ogromna różnica. Zatem co czeka nas w przyszłości? W przyszłości czeka nas nowa waluta. Nowa waluta. Kryptowaluta? Czym będzie ta waluta? To jest świadomość. My będziemy pragnęli być, to jest kwestia oczywiście czasu, kiedy zdamy sobie sprawę, że to, co mamy, że to, co miało nas wypełnić, wszystkie dobra materialne i nie tylko, one zaczną mieć dla nas coraz mniejsze znaczenie. One będą miały coraz mniejsze znaczenie. Coraz mniejsze znaczenie będzie dla nas miało jedzenie, w sposób, w jaki się będziemy ubierać, coraz mniejsze będzie miało dla nas znaczenie to, ile my pieniędzy będziemy mieli, coraz większe znaczenie będzie miała świadomość. Ale nie świadomość, bo ja mam świadomość zrozumienia czegoś, tylko moc świadomości osoby, która będzie umiała zaimplementować tą moc, tą formę świadomości w danym obszarze w swoim życiu, która pozwoli kontrolować jej problemy, która pozwoli kontrolować jej życie, która pozwoli kontrolować jej każdy scenariusz życia. I my z takimi osobami będziemy chcieli przebywać. My do takich osób de facto będziemy czuli atrakcyjność. Dziś czujemy do osób, które mają pieniądze, do osób, które mają jakiś sukces, do osób, które mają jakiś prestiż i tak dalej, i tak dalej. Wypracowały sobie jakiś brand. Do tych osób czujemy, tak, tą atrakcyjność, bo potrafią sobie dobrze poukładać życie, więc muszą mieć jakąś remedy na ten sukces, prawda, w tym naszym tutaj wcieleniu, w tym życiu. Ale my kierujemy się powoli w stronę osób, które będą nie tylko miały wyższą częstotliwość świadomości, bo to nie o to chodzi, tylko będą potrafiły, bo to o to chodzi, potrafiły skorzystać z tej świadomości i każdy problem, który pojawi się w danym obszarze, w życiu tej osoby, jest rozwiązywalny. Dany problem nie wpłynie na nią i nie będzie wpływał. Zatem my będziemy czuli tą atrakcyjność do tej nowej currency, można powiedzieć, którą będzie świadomość. I w tym kierunku idziemy, w tym kierunku podążamy.